Bardzo ważnym elementem każdego systemu pocztowego, takiego jak Outlook.com, jest książka adresowa. W Outlook.com nosi ona nazwę Kontakty. Jest bazą informacji o osobach, ale jednocześnie bazą adresową dla wysyłanych przez nas listów. Osoby możemy dodawać do bazy kilkoma sposobami. Pierwszym sposobem jest dodanie nadawcy listu, który otrzymaliśmy. Przykładowo, od tej osoby otrzymaliśmy list. Osoba ta nie widnieje jeszcze w naszej bazie adresowej. Wobec tego możemy wykorzystać polecenie widniejące na prawo od adresu nadawcy. Dodaj do kontaktów. Po kliknięciu adres jest automatycznie dodawany do książki adresowej. Innym sposobem jest wysłanie po raz pierwszy listu do jakiejś osoby. Przykładowo utworzymy wiadomość. Niech będzie to osoba mająca adres janbratek.windowslive.com, jakiś temat listu, treść listu i wysyłamy tak zaadresowany list. W tym momencie na dole interfejsu poczty pojawia się komunikat: bądź w kontakcie, niektórzy adresaci wysłanej przed chwilą poczty nie należą jeszcze do kontaktów, czy chcesz dodać te osoby? Gdy potwierdzimy, klikając przycisk Dodaj kontakty, osoba ta zostanie dodana do bazy adresowej. Ponieważ podaliśmy jedynie sam adres, możemy jeszcze podać imię i nazwisko. Po kliknięciu przycisku Dodaj, osoba jest wstawiana do książki adresowej. Trzeci sposób to dodanie osoby bezpośrednio w książce adresowej. Przechodzimy zatem do aplikacji Kontakty. Widzimy tutaj dodaną przed chwilą osobę, Jan Bratek. Po prawej stronie widzimy natomiast propozycję dodania kontaktów z innych aplikacji, takich jak Twitter, Google, Skype i innych usług. Jednak ze względu na to, że te aplikacje nas w tej chwili nie interesują, pomijamy je. A więc dodajemy nowy kontakt. Kliknięciem przycisku Nowy wyświetlamy formularz. Dodamy w nim osobę o imieniu Jan, nazwisko, adres e-mail Możemy jeszcze dodać wiele innych informacji, jak przynależność do jakiejś firmy, telefon komórkowy czy stacjonarny lub fizyczny adres. Ale te informacje nas w tej chwili nie interesują. Najważniejsze jest imię i nazwisko oraz adres e-mail. Zapisujemy osobę. Naturalnie w dowolnej chwili możemy usunąć każdy wprowadzony do bazy adres, jak również dokonać ponownej edycji. Kliknięcie polecenia Edytuj uruchamia formularz i możemy w nim dokonać zmian, a po ich wprowadzeniu zapisać. Możemy również tworzyć grupy. Rozwijamy menu, następnie klikamy polecenie Nowa grupa i podajemy nazwę grupy. Przykładowo niech będzie to grupa o nazwie Rodzina. Zapisujemy utworzoną w ten sposób grupę. Aby teraz dodać osoby do grupy, możemy na przykład zaznaczyć poszczególne osoby. Niech będą to trzy osoby o tym samym nazwisku, europejski. Przypuśćmy, że są to bracia Marcin, Piotr i Wiktor. Rozwijamy menu grupy i zaznaczamy pozycję Rodzina, a następnie klikamy Zastosuj. W tym momencie powstaje grupa o nazwie Rodzina i są w niej obecne trzy osoby. W książce adresowej mamy również wyszukiwarkę, na przykład po podaniu wyrazu kluczowego Paweł wyświetlane są tylko te kontakty, w których nazwie znajduje się ten ciąg znaków. Zwróć uwagę, że gdy wpisujemy pierwsze litery ciągu znaków, lista ulega automatycznie zawężeniu. Przykładowo podamy dwie pierwsze litery EU i w tym momencie na ekranie widoczne są tylko te adresy, które zawierają ten ciąg znaków. Listy możemy adresować nie tylko indywidualnie, ale także wykorzystując nazwy grup. Pokażmy to znowu na przykładzie. Podając nazwę grupy, możemy ją przyjąć za zbiorczego adresata grupy. Wyślemy list do takiego adresata, ale gdy przyjrzymy się temu listowi w folderze wysłane, zobaczymy, że list został wysłany do członków grupy. Poszczególne kontakty można również dodawać do ulubionych. Jeżeli adresów jest wiele, jest to wygodna technika, gdyż adresy te znajdują się na samej górze książki adresowej. Przykładowo Marcin, dodaj do ulubionych i osoba ta znajduje się na samej górze.